A oto mecenasi Układu Porannego. ChatLab. Chatbot dla stron internetowych oparty na sztucznej inteligencji, który uczy się Twojego biznesu, by wspomagać Twoich klientów. Wejdź na chatlab kropka p l. Portu. Platforma do pasywnego inwestowania dla początkujących i zaawansowanych inwestorów. Wejdź na w w w kropka portu kropka p l. Ecovoltis. Firma dostarczająca energię ze stałą ceną aż na pięć lat. Mecenasom bardzo dziękuję. Igor Janke.
Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych uważa, że przestrzeń powietrzna Polski pod koniec sierpnia nie została naruszona. Prezydenci Polski i Litwy mają nadzieję na przyjęcie Ukrainy do Sojuszu Północnoatlantyckiego. Były negocjator Brexitu został nowym premierem Francji. Donald Trump po zwycięstwie w wyborach prezydenckich mianowałby Elona Muska na szefa Komisji do spraw efektywności rządu. Niemiecki minister proponuje deportowanie nielegalnych imigrantów do Rwandy. Unia Europejska podpisała pierwszy międzynarodowy traktat o sztucznej inteligencji. Piątek, szóstego września, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Dowództwo Operacyjne Rodzajów Sił Zbrojnych uważa, że dwudziestego szóstego sierpnia najprawdopodobniej nie doszło do naruszenia polskiej przestrzeni powietrznej. Przez ostatnich kilkanaście dni Wojska Obrony Terytorialnej poszukiwały obiektu, który miał zostać wystrzelony podczas rosyjskiego ataku na Ukrainę. Pod koniec sierpnia Wojsko Polskie informowało o naruszeniu polskiej przestrzeni powietrznej. Uważano, że podczas intensywnego rosyjskiego ostrzału terytorium Ukrainy doszło do wtargnięcia rosyjskiej rakiety albo drona. Według początkowej wersji wydarzeń po trzydziestu trzech minutach stracono sygnał obiektu. Dowództwo operacyjne było gotowe na jego zestrzelenie. Po dziesięciu dniach podjęto decyzję o zakończeniu poszukiwań prowadzonych dotąd w gminie Tyszowce w województwie lubelskim. Dowódca operacyjny rodzajów sił zbrojnych generał Maciej Klisz twierdzi, że ma dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewności, iż dwudziestego szóstego sierpnia żaden obiekt nie naruszył polskiej przestrzeni powietrznej. Wojskowy podczas konferencji prasowej nie był w stanie wytłumaczyć, co dokładnie stało się pod koniec ubiegłego miesiąca. Sprawa jest wciąż analizowana przez Wojsko Polskie, które miało otrzymać wiele dokumentów na ten temat. Generał Klisz podkreślił, że podobne zdarzenia mogą jeszcze mieć miejsce w czasie trwającego konfliktu na Ukrainie. Prezydenci Polski i Litwy wyrazili nadzieję, że Sojusz Północnoatlantycki zostanie rozszerzony o Ukrainę. Rozmowy obu polityków dotyczyły także współpracy w dziedzinach obronności i gospodarki.
Litewski prezydent Gitanas Nausėda odbył dwudniową wizytę w Polsce. W czwartek wraz ze swoim polskim odpowiednikiem Andrzejem Dudą udał się do Lublina, aby spotkać się z dowództwem litewsko-polsko-ukraińskiej brygady Litpol-Ukr-Brig imienia wielkiego hetmana Konstantego Ostrogskiego. Obaj prezydenci podkreślili, że są zwolennikami przyjęcia Ukrainy do NATO. Ich zdaniem Ukraina już w tej chwili wdraża się w procedury Sojuszu Północnoatlantyckiego, między innymi właśnie poprzez służbę jej żołnierzy we wspomnianej wielonarodowej dywizji. Ważne będzie także wykorzystanie ukraińskich doświadczeń z trwającej wciąż wojny. Prezydenci Nausėda i Duda podpisali przy tej okazji porozumienie o stosunkach dwustronnych w sprawie cyberbezpieczeństwa i przemysłów obronnych. Zakłada ono bliską współpracę obu państw głównie w związku z działaniami hybrydowymi podejmowanymi przez Białoruś. Współpraca Warszawy z Wilnem ma dotyczyć również kwestii gospodarczych i infrastrukturalnych. Realizacja inwestycji związanych z budową dróg oraz linii kolejowych ma znaczenie dla bezpieczeństwa, bo za ich pośrednictwem mogą być realizowane strategiczne zadania militarne, związane chociażby z przemieszczaniem się wojsk sojuszniczych. Ponadto w dziedzinie energetyki niedługo ma nastąpić przejęcie przez Litwę terminala gazowego w Kłajpedzie. Blisko dwa miesiące po wyborach parlamentarnych prezydent Francji Emmanuel Macron mianował nowego premiera. Został nim Michel Barnier, w przeszłości pełniący funkcję szefa francuskiej dyplomacji i negocjatora do spraw opuszczenia Unii Europejskiej przez Wielką Brytanię. siedemdziesięciotrzyletni polityk czterokrotnie był ministrem, pierwszy raz zostając nim blisko trzydzieści jeden lat temu. W latach dwa tysiące cztery dwa tysiące pięć był ministrem spraw zagranicznych, z kolei w latach dwa tysiące szesnastym dwa tysiące dwudziestym pierwszym był głównym negocjatorem do spraw Brexitu. Dwukrotnie pełnił funkcję komisarza w Komisji Europejskiej. Trzy lata temu bez powodzenia ubiegał się o nominację centroprawicowych republikanów w wyborach prezydenckich. Macron zdecydował się powołać Barniera na stanowisko premiera mimo krytyki ze strony lewicy, która zwyciężyła w lipcowych przedterminowych wyborach parlamentarnych. Koalicja Nowego Frontu Ludowego zaproponowała kandydaturę Lucie Castets, ale według francuskiej głowy państwa jej program nie uzyskałby wystarczającej większości w Zgromadzeniu Narodowym. Lewica uważa nominację nowego szefa rządu za zdeptanie zasad demokratycznych, ponieważ reprezentuje on grupę odgrywającą marginalny charakter w nowym parlamencie. Niektórzy jej przedstawiciele mówią nawet o zamachu stanu przeprowadzonym przez Macrona. Barnier przy okazji przekazania władzy przez dotychczasowego premiera Gabriela Attala zadeklarował, że jest zdeterminowany, żeby mówić prawdę Francuzom i sprostać ich oczekiwaniom i nadziejom. W jego opinii Francja potrzebuje obecnie szacunku i jedności oraz zmian. Swój program przedstawi Zgromadzeniu Narodowemu w ciągu najbliższych kilku tygodni.
Donald Trump po ewentualnym zwycięstwie w listopadowych wyborach prezydenckich powołałby Komisję do Spraw Efektywności Rządu. Nominację na stanowisko jej przewodniczącego otrzymałby jej pomysłodawca, czyli miliarder Elon Musk. Kandydat Partii Republikańskiej w wyborach prezydenckich uważa za konieczne zrównoważenie budżetu federalnego Stanów Zjednoczonych. Miałoby w tym pomóc zrealizowanie koncepcji przedstawionej w sierpniu przez właściciela Tesli i portalu społecznościowego X. Komisja do Spraw Efektywności Rządu miałaby przeprowadzić całościowy audyt finansowy państwa, a także przeanalizować skuteczność działań podejmowanych przez rząd federalny. Wnioski wyciągnięte przez komisję miałyby następnie posłużyć do opracowania zaleceń w sprawie drastycznych reform. Dzięki wdrożeniu odpowiednich zmian państwo miałoby w bardziej zrównoważony sposób wydawać pieniądze amerykańskich podatników. Zdaniem Trumpa to właśnie Musk byłby najlepszym kandydatem do pełnienia funkcji przewodniczącego Komisji do Spraw Efektywności Rządu. Były prezydent uważa, że po ewentualnym ponownym objęciu urzędu będzie potrzebował w swoim otoczeniu osoby mającej dużo siły, odwagi i inteligencji. Trump przedstawił przy tej okazji nowy postulat związany z planem ograniczenia kompetencji rządu federalnego. Kandydat republikanów chciałby zlikwidować Departament Edukacji, którego kompetencje zostałyby wówczas przejęte przez Stany. Zdaniem niemieckiego ministra do spraw porozumień migracyjnych, nielegalni imigranci przybywający do Unii Europejskiej powinni być deportowani do Rwandy. Propozycja członka rządu kanclerza Olafa Scholza ma związek z głośnym atakiem syryjskiego nożownika w mieście Solingen. Joachim Stamp uważa, że wspólnota europejska powinna prowadzić bardziej zdecydowaną politykę wobec osób, które decydują się przekroczyć unijną granicę z Białorusią. Wypowiadający się w imieniu Liberalnej Wolnej Partii Demokratycznej polityk uważa takie rozwiązanie za przeciwdziałające wojnie hybrydowej prowadzonej przez Rosję i Białoruś. Deportacja nielegalnych imigrantów miałaby zniechęcić Syryjczyków i Afgańczyków do podejmowania prób przedostania się do Unii Europejskiej. Tym samym niemiecki minister do spraw porozumień migracyjnych wzywa do wykorzystania możliwości stworzonych przez Wielką Brytanię. Przed dwoma laty podpisała ona specjalną umowę z Ruandą, ale koncepcja wywożenia imigrantów do tego afrykańskiego kraju została porzucona w lipcu przez nowy lewicowy rząd Keira Starmera. Porozumienie między Unią Europejską i Ruandą miałoby przybrać inny kształt. Stamp proponuje, aby odpowiednie procedury w sprawie deportacji były przeprowadzane pod kontrolą Agencji Organizacji Narodów Zjednoczonych do spraw uchodźców. Rocznie do Afryki miałoby trafiać z Europy około dziesięć tysięcy osób. Propozycja przedstawiona przez ministra w rządzie Scholza jest odpowiedzią na wydarzenia z Solingen. dwudziestego trzeciego sierpnia podczas odbywającego się w tym mieście festiwalu różnorodności zabite zostały trzy osoby. Sprawcą ataku był Syryjczyk od ubiegłego roku przebywający w Niemczech nielegalnie.
Unia Europejska podpisała międzynarodowy traktat dotyczący sztucznej inteligencji. Porozumienie zawarte przez kilkadziesiąt państw uważa A I za ważną innowację, której rozwój wiąże się zarazem z pewnymi zagrożeniami. Umowa była negocjowana przez kilka ostatnich lat, a w swoim obecnym kształcie została zatwierdzona w maju tego roku. Prace nad nią były prowadzone zarówno z udziałem przedstawicieli pięćdziesięciu siedmiu państw, jak i środowisk akademickich, organizacji pozarządowych czy podmiotów gospodarczych. Traktat według jego twórców zapewnia ramy prawne obejmujące sposób funkcjonowania sztucznej inteligencji. Została ona uznana za element postępu technologicznego i ważną innowację w życiu społeczeństw. Niewłaściwie używana może z kolei stanowić zagrożenie dla praw człowieka, demokracji i praworządności. Część organizacji pozarządowych uważa, że w rzeczywistości umowa będzie trudna do wyegzekwowania. Cytowany przez niemiecką stację Deutsche Welle przedstawiciel Europejskiego Centrum Prawa Organizacji Non-Profit zwrócił uwagę na bardzo szerokie określenie zasad i obowiązków wynikających z traktatu. Poza tym możliwość kontrolowania prywatnych firm rozwijających A I ma być niewielka w porównaniu do sektora publicznego. W sierpniu w życie wszedł przygotowany przez Unię Europejską akt w sprawie sztucznej inteligencji. Wprowadził on między innymi zakaz rozwoju niektórych jej funkcji mogących zagrażać prawom obywateli do prywatności. Chodzi zwłaszcza o przeciwdziałanie zbieraniu danych biometrycznych. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite kropka p l. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę, życzę spokojnego weekendu i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
A oto mecenasi Układu Porannego. ChatLab. Chatbot dla stron internetowych oparty na sztucznej inteligencji, który uczy się Twojego biznesu, by wspomagać Twoich klientów. Wejdź na chatlab kropka p l. Portu. Platforma do pasywnego inwestowania dla początkujących i zaawansowanych inwestorów. Wejdź na w w w kropka portu kropka p l. Ecovoltis. Firma dostarczająca energię ze stałą ceną aż na pięć lat. Mecenasom bardzo dziękuję. Igor Janke.